Dzisiaj jest 10 wrzesień 2022 rok. Gdzieś tak około godziny 17:00. Tak na Teleexpress to już będzie publiczne, dostępne. Jest to informacja dla wszystkich wolnych, żywych, świadomych ludzi, do suwerenów, do sędziów pokoju, prokuratorów pokoju i wszystkich pozostałych pracowników pokoju. Jest to taka krótka dzisiaj dla Was wszystkich wiadomość. 8 września, czyli 2 dni temu, wieczorem podano wiadomość, że królowa Elżbieta II odeszła już na swoją wieczną posługę, wypełniwszy tu na ziemi swoją posługę jako głowę państwa. W związku z tym taka zaduma i nostalgia, że chciałem szybko podzielić się tą wiadomością z moimi najbliższymi, z moją rodziną oraz z dziećmi, jak część z Was może wie lub nie wie, ponieważ szybko jak się dowiedziałem o tej sprawie, zacząłem się dzielić ze wszystkimi na całym świecie, także w Polsce, w Europie i na świecie. W związku z tym także chciałem jako pierwszy podzielić się tą wiadomością z dziećmi oczywiście, żeby dzieci wiedziały o tym ode mnie. Ale patologia parszywej zmiany i tego kurwidołka, który tam jest, być może jest to częściowo rozmodlony kurwidołek, a być może nie. A być może to jest tak tylko na pokaz z tym rozmodleniem i tak dalej.
Ale bez względu na to parszywa zmiana, która okupuje nasz nieszczęśliwy kraj, zabrania mi, bez względu na powód, jaki to by był, jakiś taki średnio ważny, jakiś taki mało ważny, jakiś taki prawie że malutki i nic nieznaczący powód, albo już taki powód dużego kalibru, wagi ciężkiej, a być może wagi krajowej, wagi międzynarodowej, wagi kontynentalnej, wagi intergalaktycznej albo jeszcze większej, że państwo polskie poprzez parszywą zmianę i Ministerstwo Niesprawiedliwości i jawnego bandytyzmu w biały dzień, tutaj każdy sobie jakąś nazwę po prostu wsadzi, jakakolwiek tam będzie pasowała, w zależności od uwarunkowań i możliwości. Więc ta parszywa zmiana już piąty rok zabrania mi zadzwonić do dzieci i powiadomić o różnych ważnych sytuacjach i wydarzeniach światowych, którym Polska podlega oczywiście jak najbardziej. Półtora roku temu zmarł książę, miał już 99 lat, dlatego też nie mogłem szybko do rodziny i do dzieci, które są w Polsce, zadzwonić i podzielić się tą wiadomością. Teraz 2 dni temu królowa Elżbieta II odeszła już od nas i państwo polskie rozmodlone, super rozmodlone i religijne, zabrania mi zadzwonić do rodziny i do dzieci, aby powiadomić ich o tym, porozmawiać, wyjaśnić, gdyby były jakieś pytania.
Dlatego też mam inne zdanie niż państwo polskie co do mojego życia, mojego sprawowania władzy i wszystkiego, wszystkiego innego. Dlatego, drodzy wolni ludzie, najwyższa kara dla wszystkich, którzy odebrali mi dzieci i zabraniają zadzwonić do nich, aby porozmawiać na różne ważne tematy rangi międzynarodowej i światowej też. A szczególnie najwyższa kara dla bandyty międzynarodowego Magdalena Kaliszewska, Druzgała Szczepanik, lat około 51, która odebrała osobiście dobre imię ziemi dzierżoniowskiej. Mam nadzieję, że to wybrzmiało. Dziękuję.